Cześć wszystkim! W dzisiejszym filmie przedstawię Wam 15 najlepszych owczarków. Omówimy ich cechy charakteru, predyspozycje do pracy i szkolenia, a także wymagania pielęgnacyjne. Dowiecie się, które rasy owczarków najlepiej sprawdzą się jako psy rodzinne, a które będą idealnymi towarzyszami dla osób aktywnych. Zapraszam do oglądania. Owczarek belgijski to rasa psów pasterskich, która pochodzi z Belgii. Jest to rasa inteligentna, aktywna i lojalna, która jest doskonałym wyborem dla osób prowadzących aktywny tryb życia. Owczarki belgijskie są również bardzo wszechstronne i mogą być szkolone do wykonywania różnych zadań, takich jak praca policyjna, praca ratownicza i agility. Owczarek niemiecki to kolejna popularna rasa psów pasterskich. Jest to rasa inteligentna, odważna i lojalna, która jest doskonałym wyborem dla osób szukających psa stróżującego. Owczarki niemieckie są również bardzo wszechstronne i mogą być szkolone do wykonywania różnych zadań, takich jak praca policyjna, praca wojskowa i agility. Owczarek pirenejski to rasa psów pasterskich, która pochodzi z Pirenejów. Jest to rasa duża, silna i niezależna, która jest doskonałym wyborem dla osób szukających psa stróżującego. Owczarki pirenejskie są również bardzo lojalne i opiekuńcze wobec swojej rodziny. Pirenejski pies górski to rasa psów pasterskich, która pochodzi z Pirenejów. Jest to rasa duża, silna i niezależna, która jest doskonałym wyborem dla osób szukających psa stróżującego. Pirenejskie psy górskie są również bardzo lojalne i opiekuńcze wobec swojej rodziny. Owczarek karpacki to rasa psów pasterskich, która pochodzi z Karpat. Jest to rasa duża, silna i niezależna, która jest doskonałym wyborem dla osób szukających psa stróżującego. Owczarki karpackie są również bardzo lojalne i opiekuńcze wobec swojej rodziny. Owczarek staroangielski, znany również jako bobtail, to rasa psa pasterskiego pochodząca z Anglii. Jest to duży, silny pies o gęstej, szorstkiej sierści i charakterystycznym krótkim ogonie. Owczarki staroangielskie są znane ze swojej łagodności, inteligencji i lojalności. Są doskonałymi psami rodzinnymi, ale potrzebują dużo ruchu i stymulacji umysłowej. Owczarek majorkański, znany również jako Ca de Bestiar, to rasa psa pasterskiego pochodząca z Majorki.
Jest to średniej wielkości pies o krótkiej, gęstej sierści i czarnej masce na twarzy. Owczarki majorkańskie są znane ze swojej odwagi, niezależności i lojalności. Są doskonałymi psami stróżującymi, ale potrzebują doświadczonego właściciela, który będzie potrafił je odpowiednio wychować. Owczarek kataloński, znany również jako Gos de Atura Català, to rasa psa pasterskiego pochodząca z Katalonii. Jest to średniej wielkości pies o długiej, falującej sierści i charakterystycznym czarnym pysku. Owczarki katalońskie są znane ze swojej inteligencji, zwinności i lojalności. Są doskonałymi psami do agility i innych sportów kynologicznych, ale potrzebują dużo ruchu i stymulacji umysłowej. Owczarek kaukaski, znany również jako owczarka kaukaskiego, to rasa psa pasterskiego pochodząca z Kaukazu. Jest to duży, silny pies o gęstej, długiej sierści i charakterystycznym czarnym pysku. Owczarki kaukaskie są znane ze swojej odwagi, niezależności i lojalności. Są doskonałymi psami stróżującymi, ale potrzebują doświadczonego właściciela, który będzie potrafił je odpowiednio wychować. Tutaj należy uzupełnić informacje o ostatniej rasie owczarka z listy.